W internecie roi się od modlitw, które mają zapewnić pewien konkretny skutek. Jeśli jesteś osobą, która wielokrotnie szukała modlitwy, dzięki której otrzymasz chcianą łaskę, jeśli zdarzyło ci się, że szukałeś modlitwy, dzięki której miałbyś otrzymać konkretną i pewną pomoc z nieba, jeśli odmawiałeś wiele nowen, różańców, różnych szczególnych, specjalnych jakichś modlitw, do których przywiązane są obietnice skuteczności i cały czas masz wrażenie, że jednak nie do końca działają one w taki sposób, jak obiecywano, to ten filmik jest dla Ciebie. Zapraszam. Ja jestem Natalia, a to jest kanał Okiem Tradycjonalisty. Na starcie, tak jak zwykle, zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału i pozostania z nami na dłużej, jeśli jeszcze tego nie robisz, dlatego że większość osób, która ogląda nasz kanał, cały czas go nie subskrybuje, dlatego do tego zachęcam. Przypominam też o możliwości wspierania nas na portalu Patronite wpłatą stałą lub na portalu Tipeee wpłatą jednorazową. I przejdźmy już do tematu jedynej skutecznej modlitwy. Jest pewien rodzaj modlitwy, który zapewnia stuprocentową skuteczność. I choć brzmi to niewiarygodnie i brzmi to co najmniej jak kolejna obietnica bez pokrycia, a nawet jak traktowanie modlitwy w sposób magiczny, to zapewniam, że tym razem jest inaczej. Jednak zanim powiem Wam o tej jedynej skutecznej modlitwie, muszę przekazać Wam kilka bardzo istotnych informacji na temat modlitwy. Zdarza się, że ludzie postrzegają modlitwę w sposób właśnie taki magiczny, że przeceniają jej zewnętrzną formę i liczą na to, że właśnie ta zewnętrzna forma zapewni im oczekiwane skutki. I jest to myślenie pogańskie. Dlatego, że Chrystus pouczył nas, na czym polega faktyczna skuteczność modlitwy. Chrystus pouczył nas, jak mamy się modlić w taki sposób, aby zostać wysłuchanymi. Jak myślicie, dlaczego święci potrafili czynić cuda swoimi modlitwami? Dlaczego bardzo często w żywotach świętych znajdujecie fragmenty o tym, że dany święty wystarczyło, żeby odmówił jedną krótką modlitwę i okazało się, że została ona natychmiast wysłuchana i natychmiast uwidocznił się jej skutek. Ano odpowiedź jest taka, że Pan Bóg wysłuchiwał tych osób dlatego, że były one święte. Dlatego to nie jakaś zewnętrzna forma modlitwy była odpowiedzialna za to, że była ona skuteczna. Nie została ona wysłuchana dlatego, że dana osoba użyła konkretnej formułki modlitewnej, którą wyrecytowała, ale została ona wysłuchana ze względu na doskonałość duszy danej osoby, ze względu na jej świętość, ze względu na to, że jest ona sprawiedliwa, miła Bogu. Dzięki temu jej modlitwy mogły dotrzeć przed tron Boży, nie napotykając przy tym żadnych przeszkód. Zatem nie ma dobrej modlitwy bez starania się o to, żeby być świętym. Świętość i modlitwa są nierozłączne i tak jak z Wewnętrznej doskonałości wychodzi doskonała modlitwa. Tak samo dobra modlitwa udoskonala nasze wnętrze, oczyszcza serce z namiętności i zbliża nas do Boga. Zatem dobra modlitwa, jak mawiali święci, jest kluczem do Bożego serca. A jaka to jest dobra modlitwa? I tutaj może się zdziwicie, bo czytamy o tym nie tylko w jakichś różnych poradnikach duchowych, w Piśmie Świętym, ale również w miejscu, które, zwłaszcza przez nas, tradycyjnych katolików, jest kojarzone z taką suchą, twardą doktryną, z samymi dogmatami, w które musimy bezkrytycznie wierzyć i przyjmować. Naukę o modlitwie znajdziecie również w katechizmie i jest to nauka objawiona. I to wcale nie w pierwszym lepszym katechizmie, po jaki sięgniecie na półkę, czy jaki pierwszy znajdziecie w sklepie. Nie mówię o tym niebieskim katechizmie, gdzie jest bardzo dużo zamieszania. Nie mówię też wcale o tych wybitnie konkretnych katechizmach, jak katechizm Gaspariego, bardzo lubiany przez tradycyjnych katolików, ale mówię o katechizmie trydenckim. Katechizmie trydenckim, który został ułożony z rozkazu Piusa V, potem Klemensa XIII, wydany po łacinie, a przetłumaczony na język polski w 4 lata po soborze. Katechizm rzymski został ułożony według uchwału Świętego Soboru Trydenckiego. Wydanie, z którego korzystałam, pochodzi z XIX wieku. Teksty, które zostały zapisane bezpośrednio po Soborze Trydenckim, zostały na tamten czas uwspółcześnione, dzięki czemu mogą być zrozumiałe również dla nas w czasach obecnych. Ten wspaniały, chyba jedyny tak obszerny katechizm tradycyjny na polskim rynku został wydany przez wydawnictwo Gerardinum. Tutaj taka mała polecajka ode mnie. Jest to wydawnictwo, które zajmuje się wydawaniem w obecnych czasach dzieł wyłącznie tradycyjnych i, co ciekawe, bez żadnej zmiany. Zatem jeśli jeszcze nie znacie tego wydawnictwa, zachęcam do tego, żeby je sobie sprawdzić, bo znajdziecie tam naprawdę bardzo dużo ciekawych pozycji, które, tak jak mówię, zostały powtórnie wydane oryginalnie, bez żadnych współczesnych dodatków. Posłuchajcie, co katechizm rzymski ma do powiedzenia w kwestii modlitwy. W jednym z rozdziałów o modlitwie, a jest ich sporo, czytamy odpowiedzi na pytanie, jakie przygotowanie do modlitwy czynić mamy, jakimi cnotami przyozdobić umysł przed modlitwą. Tak jest w Piśmie Świętym. Przed modlitwą przygotuj duszę Twoją i nie bądź jako on człowiek, który kusi Boga. Albowiem ten kusi Pana Boga, który dobrze się modląc, źle czyni. A kiedy z Bogiem się rozmawia, myśl jego od modlitwy się w ten czas obłąkawszy, tuła się po świecie. Dlaczego iż na tem wiele zależy, z jakim kto umysłem modli się Panu Bogu, więc niechaj plebani podadzą swoim nabożnym słuchaczom sposób modlitwy. Pierwszy więc będzie stopień do modlitwy umysł prawdziwie pokorny i uniżony, potem wyznanie grzechów, a to, aby rozumiał ten, który do Pana Boga chce przystąpić, iż dla grzechów takich nie tylko nie jest godzien, aby co u Pana Boga otrzymał, Ale też jest niegodnym, aby przed obliczność Jego z modlitwą swoją mógł przystąpić. A więc po pierwsze, żeby dobrze zwrócić się do Boga, żeby nasza modlitwa mogła się do Niego realnie wznieść, musimy zdawać sobie sprawę z tego, że nie jesteśmy godni z Nim rozmawiać i że przez nasze grzechy odwróciliśmy się od Niego i musimy sobie z tego szczególnie zdawać sprawę. Świadomość i znajomość swoich grzechów i generalna znajomość swojej słabości jest konieczna do tego, żeby postarać się o cnotę pokory, a ta również, jak tutaj jest napisane, jest niezbędna do tego, żeby nasza modlitwa była dobra. Następuje ono utrapienie w rozpamiętywaniu grzechów albo boleść niejaka serdeczna, którą dlatego mamy, iż żałować za grzechy nie możemy, czego dwojga albo z tych jednego, jeżeli pokutujący mieć nie będzie, odpuszczenia grzechów nie uprosi. Dalej znajdujemy odpowiedź na pytanie, których grzechów osobliwie strzec się mamy, gdy chcemy skutecznie się modlić. A więc są pewne konkretne grzechy, które w sposób szczególny stanowią przeszkodę do czystej modlitwy. A ponieważ są złości niektóre, które najbardziej przeszkadzają, iż modlitwy naszej Pan Bóg nie wysłuchiwa i nie daje nam, o co go prosimy, jakie są zabójstwo i gwałt komu uczyniony, więc ludzie od okrucieństwa i od gwałtu takiego swoje ręce powściągać mają. O którym grzechu tak przez Izajasza Pan Bóg powiedział: gdy wyciągniecie do mnie ręce wasze, odwrócę oczy moje od was, a gdy pomnażać będziecie prośby, nie wysłucham, bo ręce wasze krwi pełne są. Domyślam się, że wielu z was pomyśli teraz, że skoro nikogo nie zabiłem, ani jakoś szczególnie nie skrzywdziłem zewnętrznie, to mnie to nie dotyczy. Ale dalej czytamy: potrzeba więc wystrzegać się gniewu i nieprzyjaźni, które też bardzo przeszkadzają, aby Pan Bóg prośby nasze wysłuchał. O czym tak mówi apostoł? Chcę, aby się mężowie modlili na każdym miejscu, podnosząc czyste ręce bez gniewu i bez kłótni. Jeśli zatem chcemy dobrze się modlić, nie możemy się na nikogo gniewać i nie możemy być kłótliwi. I jak na dzisiejsze czasy przystało, wypada tutaj wyjaśnić pewną drobną kwestię. Nie chodzi oczywiście o to, że nie mamy z nikim wchodzić w jakieś sprzeczki, dyskusje, że nie możemy mieć takich, powiedzmy, wrogów ideowych. Absolutnie nie o tym jest mowa. Chodzi tutaj raczej o to, że nie powinniśmy żywić do nikogo urazy, że nie powinniśmy kłócić się ze względu na jakąś swoją wyimaginowaną godność, nie powinniśmy się kłócić w takiej próżności i pysze. Nie powinniśmy wzniecać jakichś kłótni bez powodu i o ile jako katolicy mający obowiązek bronić prawdy, bronić interesów Kościoła, interesów narodu, jest oczywiste, że miejsce na debaty, dyskusje, na zwalczanie wrogich nam stronnictw jest konieczne i dobre, co tłumaczył święty Tomasz z Akwinu, to coś, czego nie powinniśmy bronić, to jakichś naszych osobistych spraw, naszych osobistych racji, jakiejś naszej osobistej godności tam, gdzie nie ma takiej potrzeby. Jeśli stajemy się gdzieś ofiarą urągania, wyśmiewania, prześladowania, to tam, gdzie nie bronimy niczego wyższego, czyli ani prawdy, ani interesów jakiejś wspólnoty, a samego siebie, tam powinniśmy odpuścić. Potrzeba także obmyślić i to, abyśmy komu nieprzebłagani nie byli i w krzywdach uprosić się nie dali. Bo takimi będąc nie będziemy mogli do tego Pana Boga przywieść, ażeby nam odpuścił. Albowiem tak sam powiedział, kiedy powstaniecie do modlitwy, odpuśćcie, jeżeli co przeciw komu macie, a jeżeli nie odpuścicie ludziom, ani wam Ojciec wasz nie odpuści grzechów waszych. Mówił święty Jan Złotousty, że gdy powstajemy do modlitwy, mamy mieć szatę utkaną z niepamięci o doznanych urazach. Dalej czytamy, jeszcze wystrzegać się mamy, abyśmy nie byli nieużytymi i nieludzkimi dla ubogich. Bo powiedziano o takich, który na wołanie ubogiego zatyka ucho swoje, on także będzie wołał, a nie będzie wysłuchany. Z kolei cóż o pysze powiemy, która jak bardzo Pana Boga obraża, daje to znać powieść ona, Pan Bóg sprzeciwia się pysznym, a pokornym daje łaskę swoją. Co o wzgardzie Pisma Bożego, przeciwko której tak mówi Salomon, który chyla uszy swoje, aby zakonu nie słuchał, modlitwa jego będzie obmierzła. Poza jako takim wystrzeganiem się konkretnych grzechów, do dobrej modlitwy konieczna jest też wiara. I tutaj chodzi o coś znacznie więcej niż tylko to, że przyjmujemy całą doktrynę katolicką. Posłuchajcie sami. Jest także do tego myśli naszej przygotowania potrzebna wiara, której jeżeli byśmy nie mieli, więc ani wszechmocność Najwyższego Ojca naszego poznana by być mogła, ani Jego miłosierdzie, z którego ufność modlącego się początek swój bierze, jako sam Pan Chrystus nauczył, wszystko, o cokolwiek prosić będziecie w modlitwie, wierząc otrzymacie. O takiej wierze pisze Augustyn Święty w kazaniu o słowach pańskich. Jeżeli wiary nie dostaje, więc zaginęła modlitwa. Dlatego jest to najpierwszą rzeczą do prawdziwej modlitwy, jak już powiedzieliśmy, aby w wierze mocnymi i statecznymi byli, co apostoł przeciwną rzeczą pokazuje. Jakże będą wzywać tego, w którego nie uwierzyli. Wierzyć zatem potrzeba, abyśmy się mogli modlić i aby w nas wiara nie ustawała, którą się osobliwie modlimy. Wiara bowiem jest, która modlitwy tworzy, a modlitwy to sprawują, aby bez wszelkiej wątpliwości stateczna i mocna była wiara. Tak upominał święty Ignacy onych ludzi, którzy przychodzili do Boga modlić się. Nie bądź na modlitwie wątpliwego umysłu. Błogosławiony ten, który nie wątpi. Dlaczego na otrzymanie u Boga tego, o co prosimy, wiele nam wiara pomaga i pewna nadzieja uproszenia. To też przypomina Jakub Święty, niechaj prosi w wierze, najmniej nie wątpiąc. Przystępując do modlitwy, umysł powinien być zawsze przekonany i zawsze trzeba walczyć o to, żeby być pewnym, że otrzymamy łaskę, o którą prosimy. Tutaj trzeba zaznaczyć, że Pan Bóg w sposób różny odpowiada na nasze prośby, dla prostej przyczyny, że Pan Bóg sam lepiej wie, co jest dla nas dobre. Nie ma czegoś takiego jak niewysłuchana modlitwa. Oczywiście, jeśli to jest modlitwa dobra. Pan Bóg odpowiada na każdą naszą modlitwę, tyle że na różne sposoby i nie zawsze odpowiada w taki sposób, jak my byśmy tego oczekiwali. Wiele jest rzeczy, którym w modlitwie ufać mamy. Jest naprzód owa dobra i dobrze wiadoma łaska i wola boska ku nam, gdy rozkazuje, abyśmy Go Ojcem nazywali, abyśmy się synami Jego być rozumieli.
Jest też prawie niezliczona liczba tych, którzy przedtem Pana Boga upraszali. Jest i On największy przyczyńca, który przy nas zawsze zostaje. Pan Chrystus, o którym napisał święty Jan, jeżeli by kto zgrzeszył, mamy przyczyńcę u Ojca, sprawiedliwego Pana Jezusa Chrystusa, i On jest ubłaganiem za grzechy nasze. Zatem nasza wiara i pewność tego, że zostaniemy wysłuchani, nie wynika z tego, że jesteśmy na przykład pewni naszej modlitwy, pewni siły naszej modlitwy, ale tego, że zwracamy się do potężnego pośrednika pomiędzy Bogiem a człowiekiem i zawsze korzystamy z łask, które On swoją śmiercią dla nas wyjednał. I lubo my jesteśmy niegodni, abyśmy co uprosili, jednak w zacności takowego dobrego tłumacza i przyczyńcy Chrystusa Pana bardzo ufać i spodziewać się tego mamy, że wszystkiego nam Pan Bóg pozwoli, o cokolwiek przez Niego prawdziwie prosić będziemy. I dalej, czym mamy wspomagać się w wierze? Katechizm przewiduje ludzką słabość i Kościół zdaje sobie sprawę z tego, że my nie zawsze wierzymy, jesteśmy pewni, nie wątpimy z taką siłą, jak powinniśmy. Zatem na to daje nam odpowiedź, jeżeli kto zaś powątpiewa i czuje się być w wierze słabym, więc niechaj używa onych słów apostolskich: Panie, pomnóż w nas wiarę. Z każdą słabością mamy udać się do Pana Jezusa. Z każdą słabością mamy pójść na modlitwę i prosić o wyleczenie z tej słabości. Również i taka postawa jest dowodem na naszą właściwą ufność i nadzieję w Panu. Na ten czas najwięcej mając wiarę i nadzieję, wszystkiego, czego żądamy od Pana Boga, otrzymamy, gdy do przykazania boskiego i do Jego woli wszystkie naszą myśl, wszystkie sprawy i modlitwy nasze stosować będziemy. Bo tak Chrystus Pan mówił: jeżeli będziecie mieszkać we mnie i jeżeli słowa moje trwać w was będą, czegokolwiek zechcecie i prosić będziecie, stanie się wam. Lubo do tego od Pana Boga wszystkich rzeczy uproszenia jest najbardziej potrzebne, jakośmy wyżej powiedzieli, zapomnienie krzywd, życzliwość i wola dobrze czynienia bliźnim naszym. Wszystko to, co przeczytałam Wam o dobrej modlitwie, o tym, jak usposobić umysł do modlitwy, to jest przepis na dobrą modlitwę. I teraz co z tą jedyną skuteczną modlitwą? Czy istnieje jakaś formuła modlitewna, która zapewnia nam łaskę? Odpowiadając na pytanie, dla którego większość z Was tutaj przyszła, nie ma takiej modlitwy. Jakąkolwiek modlitwę nie znajdziecie, czy będzie to jakaś cudowna, skuteczna, podyktowana nawet w objawieniu, podyktowana z nieba, jakaś nowenna, jakaś jedna krótka formuła, jakiś nawet różaniec tak bardzo czcigodny i uważany za skuteczny. Żadna modlitwa nie będzie dla Was skuteczna, jeżeli nie zachowacie wszystkich tych warunków. To jest właśnie jedyny skuteczny sposób modlitwy. Jeśli spędziliście dużo czasu na przeszukiwaniu internetu, książek pobożnościowych, jakichś filmików od księży, od wiernych, jeśli przeszukiwaliście świadectwa i po tym, jak ludzie daną modlitwę odmawiali, to pisali, że zostali wysłuchani, pamiętajcie, że mimo tego, że pewne modlitwy obrosły oczywiście w jakieś pojęcie skuteczności na podstawie doświadczenia różnych ludzi, to dziś zbyt mało mówi się o tym, jak do modlitwy powinniśmy się przygotowywać i z czego ta dobra modlitwa wynika. Za mało mówi się o samym źródle dobrej modlitwy, a tym źródłem jest nasze wnętrze. To, na ile staramy się je oczyścić z wszelkiej złości, na ile staramy się naszym wnętrzem przylgnąć do prawa Bożego, na ile staramy się o to, żeby przełamywać naszą wolę na rzecz pełnienia woli Bożej, na ile staramy się przyzwyczaić do codziennego krzyża, codziennych utrapień, na ile staramy się to zaakceptować, żeby ten krzyż nieść i nasze cierpienia codzienne łączyć ze Zbawicielem. Na ile staramy się oczyścić nasz umysł z próżności, z pychy, na ile staramy się usposobić go do świadomości naszych grzechów i naszych słabości, na ile staramy się badać nasze sumienie, żeby wykryć wszystko, co może być dla Pana Boga niemiłe. Na ile staramy się nie chować urazy za doznane krzywdy, przebaczać naszym bliźnim, na ile staramy się również o to przebaczenie prosić, gdy my sami komuś krzywdę uczynimy. Na ile staramy się powierzyć nasze wszystkie sprawy Panu Bogu do tego stopnia, żeby On nimi kierował i na każde Jego skinienie, jeżeli rozpoznamy, że powinniśmy zrobić coś w inny sposób, niż nam się wcześniej wydawało, pozwolić się, jak to się mówi, poprowadzić Duchowi Świętemu. Jeśli potrzebujesz, czy to dla siebie, czy dla swoich bliskich, czy dla Kościoła, czy dla narodu, wyjednać jakąś łaskę, to zamiast szukać kolejnych formuł modlitewnych, zatrzymaj się przy tych fragmentach, które przeczytałam i zastanów się, czy jesteś w stanie w tej sferze coś poprawić, bo jest to najważniejsza sfera, dzięki której masz możliwość zostać wysłuchanym. W ten sposób pomożesz sobie najwięcej, bo niezależnie od bardzo często niepewnej zewnętrznej skuteczności poszczególnych modlitw, możesz mieć 100% pewności, że działając na tym obszarze obrałeś właściwą drogę, bo tylko taka modlitwa, jak w opisie podanym przez katechizm, jest przyjmowana przez Boga i realnie w pełni skuteczna. Na koniec napisz w komentarzu jedyna skuteczna modlitwa. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.